Jak widać, króliczki bardzo chętnie piją. Tola, nie wolno. Mój beagle przed chwilą tu gdzieś był, ale... Witam bardzo serdecznie. Jesteśmy u naszych milusińskich. Jak widać, im bardzo zimno, bo siedzą tutaj w tym małym kwadracie. <laughs> Siema, siema, co tam słychać? W ten poniedziałkowy... U, <laughs> temu co? Co się dzieje? <laughs> Się boją. Nie bójcie się, spokojnie. Jak widzę, siana nie mają, trzeba im dołożyć. Coś taki skosmoco, skosmococowany. <laughs> Kołtuny takie. W porządeczku, zaraz wam dołożę sianka. Nic się nie bójcie. O, taka aura nas nastała zimowa. Trzeba sobie z tym jakoś radzić. Dzisiaj właśnie muszę zamontować poidła, te takie zimowe, dla moich podopiecznych. Dobra, idę dać siano. Damy trochę siana. Tola oczywiście tutaj towarzyszy, mój prostokątny piesek. Tola! Tola, prostokątny piesku. A oni czekają, wiedzą, że zaraz im przyniosę, ale popatrzcie, już poidła zamarznięte. Trzeba koniecznie wymienić. Trzeba koniecznie im wymienić. Tak samo dzisiaj będę tą kratę wymieniał na deski. Naklockowane już w opór, także sobie je wyciągniemy, posprzątamy i wymienimy deski. No i wrócą z powrotem. O. Tutaj też naklockowane, tam z tyłu zwłaszcza. Nie ma już co dokładać, tylko trzeba sprzątać, nie, kolego? Dobra, dołóżmy im. Dołóżmy im. Proszę bardzo. Proszę, proszę, proszę. Proszę sobie zjeść. Zaraz do was i tak przyjdę. Będziemy... A, no właśnie, jeszcze trzeba poidła im zamontować. No, także będzie wymiana kraty, będzie montaż, montaż poidła, no i oczywiście jeszcze będzie yy, sprzątanko. Mamy dużo słomy, także tak jak widać już malutkie bobki, no jednak jak jest osiem królików w jednej klatce, pomimo że jest ona dosyć duża, to tutaj jest drugie oczko oczywiście z przejściem. Pomimo że jest duża, no to jak jest osiem królików, no to, ale jeszcze miesiąc, jeszcze miesiąc i przed końcem roku będziemy rozdzielać kolegów i koleżanki. Tutaj w ogóle mam poniżej jeszcze miejsce na drugą klatkę, także będzie bardzo podobna do tej. Nie mówię, że będzie taka sama, ale będzie bardzo podobna. Ale zanim jeszcze zacznę tutaj robotę, zanim zacznę jeszcze, słuchajcie, tutaj robotę, to muszę ogarnąć auto. Planuję sprzedać samochód. Kurtkę mam wczoraj, nie, przedwczoraj wapnowałem i wyglądam jak syn młynarza.
Przyjechałem dzisiaj, słuchajcie, rozsypać troszeczkę wapna. Mam tutaj z trzysta kilogramów wapna. Wiem, że już jest aura, o proszę <laughs> bardzo. To, co się powinno robić na jesień, to... Znaczy w sumie jesień jeszcze jest. Jeszcze mam, słuchajcie, winogronka do podsypania. Idę zobaczyć, jak to wygląda. Mam nadzieję, że nie jest źle. Tutaj obok sąsiad już widzę, wszystko pozbierał. Nie wiem, gdzie to jego zwierzątka. Mój beagle przed chwilą tu gdzieś był, ale... Był, ale się... E, słychać krówki. Siedzą, zimno im. Bajgla nie ma. Poszedł gdzieś. Poszedł chyba na sad. Czy też pójdę zobaczyć. No proszę bardzo, podsypiemy winogronka. Podsypiemy winogronka i będzie elegancko. Wziąłem wiaderko, wapno, jedziemy z robotą. No i tak, moi drodzy, sezon zakończony. Można odkręcić chłodzenie. Spuści się mniej więcej, kurwa, ale dziwnie leci. Na zimę trzeba spuścić.
Kurwa, coś ty zrobił.
Awaria podczas kręcenia. Ale kurwa, nie idzie tego podłożyć. Ja pierdolę. Akurat kurwa, patrzcie jak wychodzi ta. Jasny chuj. Wapnowałem pole, więc tak wyglądam jak wyglądam. Ale generalnie jestem, o, może już słychać tego tyrkoca. <laughs> Bo właśnie, właśnie zabieram się za, że tak powiem, ogarnianie go. Odpalony, chodzi jak, jak chodzi. <laughs> Wycieraczki już wyciągnąłem, muszę je, muszę je ogarnąć i będę, i będę działał dalej. Niestety aura zimowa ma to do siebie, że szybko zachodzi słońce, więc trzeba się streszczać, a że lubię sobie w dzień wolny pospać, no to niestety potem robię po ciemku. A, no i buda jak stała, tak stoi, niezrobiona. Dzisiaj też muszę się za nią zabrać. Także jak widać, roboty, roboty mi nie brakuje. Na szczęście tej w polu już, w polu już do wiosny jest sezon zakończony. Budowa budy oczywiście stoi, ale dzisiaj będziemy kontynuować. Tola, nie wolno. Nasza paczuszka, sople już mi z nosa wiszą, ale co my tu mamy? O kurwa. Idiota, co robi? Dobra, słuchajcie, mamy, mamy papierki na bok. O, sztypało jedna.
Tu są te mniejsze, słuchajcie, to są chyba, ile to jest? zero przecinek trzy litra, malutkie troszeczkę, nie powiem, ale może wystarczy. I mam kilka takich większych, to są półlitrowe chyba. zero pięćdziesiąt sześć, słuchajcie, zero pięćdziesiąt sześć. Ja sobie to obadam i będziemy powoli montować. Tutaj jestem przy tej skrzyni. O, tu w ogóle jedno poidło wczoraj jak zakładałem, musiałem źle włożyć. Dziewczyny są w środku. O, <laughs> mordeczka moja. Też biorę się, słuchajcie, za robotę. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Nie wiem, czy nie będę musiał po prostu te otwory, co tutaj są w siatce zrobione, zrobić niżej. Nie wiem, zobaczymy, jak to mocowanie w ogóle. Chociaż to jest motylek, to może przejdzie przez takie oczko. No dobra, zobaczymy. Widzimy się zaraz. To jest, słuchajcie, poidło z wczoraj. Wczoraj je odmroziłem, a dzisiaj już istne lodowisko i przez to się te poidła też niszczą mocno w, przez zimę, przynajmniej u mnie. Często się te pokrywki urywają i tak dalej, więc no te plastiki, boże, te metalowe miseczki myślę, że zdadzą egzamin, no. Tylko że tak w przypadku takich miseczek, no to trzeba będzie dwa razy za dnia co najmniej iść, żeby to po prostu wyciągnąć, ale to nawet spoko, no. Nie ma tego złego, no lód się wtedy wysypie, wleje się świeżą wodę i będzie gitara, a tu zanim się to odmrozi, zanim... Największy problem to jest oczywiście zawsze z tymi tutaj, nie? Końcóweczkami, bo tu jest taki cienki kanalik, no i ciężko to potem odmrozić. Jest dużo, no wiecie czego. Także <clears throat> spróbujemy to tutaj założyć. Co tam, dziewczynki? Ale są kuleczki z was. No, zaraz będziecie miały wodę świeżą, elegancką. <laughs> Drogi śliczne. Uciekną? A, ti, ti, ti. No. Tam jest buńka, trochę przytyła. Dobra, dziewczynki. Dziewczynki od Balbinki. Zaraz wam tu pozakładam. No i tak prezentuje się, proszę państwa, ta technologia. Już widzę, że nie jest idealna. Bo proszę zobaczyć, o jak wyskakuje. Nieraz już będę pewnie świadkiem, jak dziewczyny tą miskę będą miały na głowie. <laughs> Haha, Buńka tam patrzy. Także no tak to się prezentuje. No niestety nie jest to idealne. Może tu gdzieś by przydało się jakąś dziureczkę wywiercić, żeby to blokować. Tylko jak to potem będziesz za każdym razem odkręcał? No zobaczymy. Muszę tą naklejkę jeszcze ściągnąć. No widzę, że to nie będzie takie... A, nie, schodzi, dobra. Kurwa, czemu oni tego nie kleją od spodu, tylko muszą tam, gdzie zwierzęta będą pić, no. Dobra, muszę to chyba do wody włożyć, odmoczyć, także zaraz, dziewczynki, dostaniecie wodę, a my widzimy się za moment. Aha. No i jest już wieczór, mam skrzynię przygotowaną pod naszych młodzieniaszków, bo będziemy zaraz im sprzątać. Ale proszę bardzo. Słuchajcie, zacząłem docinać deski. <laughs> Dociąłem w chuj takich desek. A potrzebne mi są takie. siedemdziesiątki piątki. Nie wiem, jak ja to mierzyłem.
Kurwa, coś ty zrobił.
Uciekać maluszki, żebyście mi tu nie wypadły. O, proszę bardzo, jak majster wymierzył deskę na długość. Elegancka. No i całą taką dwuipółmetrową deskę tak ściupałem. No trochę mnie tu roboty czeka, jak widzicie jest już ciemno, ale nie jest późno, bo jeszcze osiemnastej nie ma, tylko po prostu taka jest pogoda. Zbiorniki ze zbożem zasypane, tutaj już kukurydzę odkopałem. Także jedne problemy związane z ciepłem się kończą, a te z zimą się zaczynają, także ciekawe, czy to w ogóle otworzę. No, spróbujmy, eh, odkręcę się. Najgorzej jak przymarznie. To też myślę, że pójdzie. <laughs> Co za... E, idzie, idzie, dobra. Tylko w ręce będzie mi zimno, bo rękawiczki zaraz będę miał mokre. Ale dobra, nie narzekajmy. Bierzemy się za robotę. No i już po remontach, słuchajcie, jak widać, deski pozakładane. Maluszki się cieszą, gonią wszędzie. Mają troszeczkę więcej miejsca. Tutaj oczywiście jeszcze jest obok oczko z przejściem. Także remonty poszły dosyć szybko, sprawnie. Jeszcze króliczki nie są do końca pokarmione, bo jeszcze, o, tutaj wymieniłem te poidła. Paśniki puste z, ze zbożem i z wodą, ale dopiero co skończyłem tym moim podopiecznym remonty robić. No i tak, proszę Państwa, <laughs> ojejku, trochę się przestraszyłem, bo myślałem, że mi braknie desek, ale znalazłem jeszcze takie, słuchajcie, deski, tak tutaj widzicie. To są deski, które jeszcze z poprzedniej pracy mam. Mianowicie, jak pracowałem w poprzedniej pracy, to pani inspektor, która zajmowała się ochroną środowiska w firmie, wpadła na taki pomysł, że wszystkie odpady drewniane, za które zakład płaci, żeby po prostu ktoś przyjechał i to zabrał, to będzie proponować pracownikom do zabrania, a jeżeli nie wezmą, no to będą wtedy dzwonić po wywózkę i, i brać te odpady. No i pomysł się dosyć sprawdził. <laughs> Praktycznie wszyscy pracownicy zgłaszali się pod, znaczy pracownicy zgłaszali się prawie po cały towar, który tam zostawał. Między innymi ja, to były takie stare palety albo skrzynki, które się już nie dawały do, nie nadawały do dalszej eksploatacji. Ja cię podrapię. Które się nie nadawały do dalszej eksplo-, eksploatacji. Więc ludzie to brali. Oczywiście ja też, jak było coś fajnego, rozbierałem to, czyściłem, no i potem były gdzieś tak właśnie deski na gdzieś dosztukować, dołożyć. No i nalewamy, mamy już jedno. Zaraz drugie. Woda jest taka dosyć ciepława. Proszę bardzo, beagle mi tutaj pomaga. Siedziała, słuchajcie, cały dzień na polu, ale jak chcę ją, przychodzę z pracy, chcę ją zabrać, to tak nie za bardzo chcę iść, chcę zostać, więc no jak chcę siedzieć to. A tu proszę, towarzystwo patrzy, co robię. <laughs> Dobra, słuchajcie, dajemy im wodę.
I myślę, że bardzo chętnie, myślę, że bardzo chętnie zaczną od razu pić. Zobaczmy, przetestujmy. Czy to, co mówię, to jest prawda? No oczywiście. Więc niech popiją, niech się przyzwyczajają. No i tak jak mówiłem, to nie jest do końca idealne, bo to się podnosi, jak tu widzicie. Więc jak próbują dojść tutaj do paśnika, to pewnie nieraz to wywracają. Ale ważne, żeby po prostu popiły. Ta woda jest taka letniawa, nie daje gorącej wody, takiej wiecie, żeby się mogły gdzieś poparzyć. Bo w sumie teraz to wypiją, a potem, potem się dolewa na bieżąco, więc będą zadowolone. O matko. <laughs> No i nieodzowna część zimy. O, proszę bardzo. Trzeba drogę do królików robić. O, kurwa! Co to było? Klejnoty utargane. Także ja, słuchajcie, kończę robotę na dzisiaj. Jeszcze wieczorkiem zobaczę do królików. A my się pewnie widzimy niebawem. Do zobaczenia. Cześć!